Kurczę, to nie działa chyba. Nie leczę tego chyba do końca, bo za każdym razem to zapalenie pęcherza wraca, no nie? I to w niedługiej odległości od siebie. I mówię, no nie, no coś trzeba z tym zrobić. Po pracy znalazłam sobie na tym, na znanym lekarzu, poszłam do urologa na badanie. Powiedziałam mu tam wszystko, powiedziałam, jak to wygląda, że to zapalenie pęcherza cały czas wraca. I on mówi tak, dał mi takie leki w saszetkach na dwa dni, które mają oczyścić, jeżeli w pęcherzu są jakieś bakterie, które się tam zaległy, to mają to oczyścić. Po tygodniu muszę zrobić badanie moczu i posiew moczu. I oprócz tego dostałam takie tabletki na ten, po prostu takie suplement diety wspomagający układ moczowy. No ja mówię, dobra, wzięłam te saszetki, zażyłam te saszetki. Nie wiem, czy to te saszetki, ale wydaje mi się, że oprócz pęcherza to one czyszczą mnie całą. I tak siedzę od czterech dni z takim pełnym czyszczeniem organizmu. Piję elektrolity i staram się pić dużo wody, ale no po prostu tragedia jest. Więc tak to wygląda. Nie wiem, czy to, to przez tą saszetkę, czy przez co, ale zażywam i węgiel, i biorę elektrolity, żeby się nie odwodnić, ale czuję się mega słaba. Tak się czuję. No jestem blada strasznie też od trzech dni. Może florę bakteryjną całą to coś zabija? Nie wiem. Naprawdę nie wiem. A może w przychodni złapałaś jakiegoś wirusa? Ja tam byłam dosłownie piętnaście minut. Przyszłam tylko, zarejestrowałam się i od razu, od razu poszłam do lekarza i wyszłam, więc ciężko, żebym tam coś złapała, mi się wydaje.
Elo.
Czy do dermatologa się umówiłam? Leczymy się po kolei. Najpierw pilniejsze sprawy. Żurawina jest dobra na drogi moczowe. No, sok z żurawiny sobie jeszcze kupię, masz rację. To dobry pomysł. Wiem, że jestem blada, bo tak się czuję. Mam bardzo niskie ciśnienie. Monural to mocny antybiotyk, to sobie uzupełnia florę bakteryjną. Aha, i tego chłop nie powiedział. On powiedział, no, no to jest taka saszetka, po której ci tylko przestanie boleć. No przy jakby zapaleniu pęcherza jest taki niekomfortowy ból. I on mówi, że to mi pomoże na to. Probiotyki sobie kup. No właśnie nie brałam żadnego probiotyku. To może po tym ja to tak poskładało. Rzeczy zapalenie pęcherza i skutkiem ubocznym jest to, że może ci się na pochwę przerzucić. Na szczęście nie mam tego skutku ubocznego, alleluja, bo to chyba bym poszła do tego gościa, co mi to przepisał i bym go złapała za ten fraj i mówię, co ty mi k***a dałeś? To by było mocne. Dostałam jedzonko na te moje bóle brzuszka i niestrawności. Super tłusty ramen. A, i mam bardzo smutną wiadomość. Było mi strasznie przykro, jak się o tym dowiedziałam. Jeszcze w chorobie się o tym dowiedziałam. Z listy naszych sponsorów niestety odchodzi jeden sponsor, który był z nami bardzo długo i którego bardzo lubię. To była ich nagła decyzja i niestety musimy się pożegnać ze sponsorem, jakim jest Edifier, czyli nasze super słuchawki z uszkami. No. O, i herbatkę jeszcze dostałam. Też nie do końca rozumiem. Powiem co? Oni mają myszki? Aha. No to proszę. <laughs> Kiedy oni mają myszki? Nigdy mi nie mówili. A ja wzięłam deala z Razerem na myszkę.
Ale cóż, no taką decyzję podjęli. To nie jest za, za myszkę ani za nic. Oni po prostu jakby zmienili strategię na, na reklamę, zmienili strategię na reklamę i po prostu zrezygnowali z po prostu ambasadorów na polskim rynku, bo to jest y, firma z Chin i agencja, która tu ich obsługuje, ich bardzo namawiała na to, żeby ze mną zostali, ale oni uznali, że chcą przeznaczyć budżet na coś innego niestety. Smutno, nie? Mi też było smutno. Tak czuję, że się z nimi bardzo związałam jako z firmą. W sensie tak, no nie wiem. Mają fajny produkt, fajne słuchawki. Co, Razer Logitech czy SteelSeries dzwoniło już? Jeszcze nie, bo ja wszystkim... Właśnie to jest najgorsze, że ja z Edifierem dogadałam się na kontrakt na cały ten rok. I jak jakakolwiek firma do mnie przychodziła, czy mogę zareklamować ich sprzęt, to ja mówiłam, w tym roku mam kontrakt i prawdopodobnie go będę przedłużać, więc możecie przyjść po końcu tego roku i zobaczymy wtedy. Więc nawet nie dostanę teraz ofert na inne słuchawki, bo jakby każdemu zapowiadałam, że mam kontrakt do końca roku, a oni się w połowie roku wycofali. A to zerwali kontrakt. Znaczy my byliśmy słownie dogadani, że do końca roku, ale takie jakby robiliśmy sobie mniejsze umowy po prostu kwartalne. I teoretycznie mogłabym ich przytrzymać na siłę do końca tego trzeciego kwartału, czyli lipiec, sierpień, wrzesień. Głupio mi było odpalać streama z jeszcze jednego powodu. Nie chodziłam do pracy, więc stwierdziłam tak, skoro jestem za słaba na pracowanie, to jestem też za słaba na streamowanie. I nie streamowałam też, bo nie chodziłam do biura. A Rysiu, Rysiu sobie coś zrobił w łapę. I Rysiu na jedną łapę utyka. I Remek był z nim wczoraj u weterynarza, dostał leki, czekamy, czy mu leki pomogą, czy nie. Znaczy on wydaje się, jakby sobie nie zdawał sprawy w ogóle z tego, że utyka i skacze jak po dalej wszędzie. W sensie nie wiemy, co się stało. Ja rano wstałam, on biegał normalnie. Ja se pracowałam, pracowałam, on sobie jak zwykle skacze po wszystkim. Wszędzie łapy, wspina się i tak dalej. No wywraca się też, nie? No bo koty tak też mają. No i Remek wstaje i siedzimy i patrzymy na tego kota i mówię tak, ty, on coś utyka. Patrzymy, że on utyka na jedną łapę i wziął go Remek do weterynarza od razu, ale nie ma nic złamane, ani naciągnięte, ani nic. A dzisiaj też utyka, od wczoraj utyka. Kot G B jest dalej aktywny. Ej, wiecie ile dostałam? Słuchajcie to. Dostałam dzisiaj z pięćdziesiąt wiadomości odnośnie tego, że Kasia, bo widziałem odcinek na YouTubie, że jest kod na trzydzieści procent na G B S do końca weekendu, no ale on nie działa. W to, że mamy piątek, nie? A ja mówię, no ale to jest ze streama, który był w tamtym tygodniu. A, a ludzie mi odpisują, no ale koniec weekendu jest dopiero za dwa dni. Ja nie mam pytań, nie mam pytań, naprawdę. Ludzie kochani, wiem, co wam jeszcze muszę pokazać. Poczekajcie, bo to jest hit. Pamiętacie, jak ryczałam na streamie tak strasznie z jednego powodu? Ja naprawdę popłakałam się dzisiaj, bo nie było twistosków w sklepie. Jest mi smutno. Nie zostały mi tylko te chujowe praszynki. Był ten TikTok, to tak strasznie ryczałam, że w sklepie nie było twistosków. I Miniuwa zobaczył tego TikToka, przykro mu się zrobiło i mi wysłał Cały karton twistosków. Więc mam cały karton twistosków teraz. Już nie mam o co ryczeć. <laughs> Jest jedna rzecz, jest jedna rzecz. Twistosków fromage są trzy paczki i jest sześć paczek twistosków Texas Grill, które uważam za ostre, ale może się przekonam. Dostałeś dziewięć paczek chipsów, tak jeszcze wybrzydzam. Nie, nie wybrzydzam, nie wybrzydzam, co ty? Dobrze, że Kasia to dziewucha z neta, co się siedzi przy kąpie i zadowolona. Wiesz, ja też mam swoje kompleksy, nie? Może niekoniecznie kompleksy, ale rzeczy, które muszę w sobie poprawić. O wyrwanie ósemek, bo mnie zęby napierają, to jest jedna z tych rzeczy. Druga to nie wiem, czy mi się zez ostatnio nie pogarsza i muszę iść do okulisty, bo jak masz zeza i ci oko za bardzo zaczyna spać, to stracę wzrok na jedno oko, a tego byśmy nie chcieli, więc jest szansa, że będę musiała mieć jeszcze operację na oko. Ósemki, które mi rysują w poliki, mogę po prostu przypiłować, ale jak już ktoś tam ma ingerować w tego zęba, to już nie lepiej niech wytnie, nie? W sensie wyrwie. Bo nie będę się takie na półśrodki bawić. Tylko na razie nie boli mnie na tyle, żebym chciała tam iść. I ja wiem, że ja będę musiała tam iść dopiero jak zacznie mnie napierdalać w chuj. A ta druga ósemka z tej strony mi się zaczęła wyrzynać jakieś dwa tygodnie temu. Więc ona dopiero wychodzi. Jak ona wyjdzie i zacznie mi przesuwać zęby i zacznie mnie napierdalać, to dopiero wtedy pójdę je naprawić. Wyrywanie nie boli. Po pierwsze boli w chuj. Po drugie, ja jestem pacjentem podwyższonego ryzyka. Mam rozrzedzaną krew lekami, więc wszystkie zabiegi typu operacje, laparoskopia, wyrywanie zębów, czy coś takiego, gdzie będzie rana otwarta, której nie da się zatamować krwi, będzie dla mnie niebezpieczna. Więc muszę skonsultować się dobrze z lekarzem, odstawić leki wystarczająco wcześniej i kombinować z tym bardzo. Miałam kanałowe leczenie, mam jednego sztucznego zęba. Chyba tego. Ten jest sztuczny. No kanałowe miałam leczenie całe, ale wyrwali mi praktycznie całego zęba, została tam tylko cząstka i nałożyli mi sztucznego na, nie, na niego. Korona! Tak, tak. I uwierzcie mi, że jeżeli mnie kiedyś zobaczycie ze sztucznymi zębami, to nie dlatego bynajmniej, że to była moja zachcianka, ale prawdopodobnie dlatego, że już nie odratowali tych zębów. Jest taka szansa. Kto z własnej woli by poszedł do dentysty? Jedyny lekarz, do jakiego chodzę regularnie i tak, że wiem, że muszę, to jest ginekolog. Wiem, że raz w roku trzeba iść do ginekologa na badanie i to jest wszystko. Żadnych innych lekarzy regularnie nie odwiedzam. A powinnam ginekologa, dentystę i okulistę. Ja, bo ten zes, nie? U psychiatry byłam raz. Psychiatra mi powiedział, że nie mogę się tak zamartwiać.
Chcesz mi powiedzieć, że twój monetarysta robi ci miniaturki? Ogładą twoje staramy, żeby wyciąć je na odcinek i mo zasługuje na podwyżkę.
Dzisiaj k***a, jeszcze wysłałam kaskę za lipiec, jeszcze mu tam premię dam, a ty wy jeszcze byście coś chcieli? Chłop zarabia w chuj. No zarabia w chuj.
Weź już nie pierdol, zarabiam w chuj, ale ty też dzięki temu zarabiasz więcej, bo zapierdalasz za trzech przy tym YouTubie.
Ja ledwo wychodzę na plus z tego kanału, k***a, na YouTubie, naprawdę.
Oj tak tak, przecież ty to charytatywnie robisz.
Chłop zarabia w chuj. Dajcie spokój. Podwyżka dla moderacji. Dobrze, księżniczka? Podwoję twoją wypłatę. Nie ma za co. No nie, no na potrojenie to nie, to za jakiś czas dopiero. Dobre parę tysięcy złotych tam zostawiłam, nie? Na sto procent. Chyba za samego zęba, za tą wizytę, gdzie mi dawali tego sztucznego zęba, to było trójkę, czwórkę, coś takiego. Jakiś materiał tam wybierałam tego zęba. Ale teraz, Erui, ja mam ubezpieczenie z pracy, jakieś takie premium, które daje to, że mogę iść do dentysty i jakby to ubezpieczenie pokrywa siedemdziesiąt procent ceny u dentysty. Rozumiesz? Więc to jest zajebiste. Tylko jeszcze muszę się tam umówić, ale zapomniałam, jak się nazywa mój ubezpieczyciel. Nie wiem, jak się zapisać do tego doktora. <laughs> Nie, nie w P Z U. Zapamiętałabym, jakby to było P Z U. Z P Z U chcę sobie kupić polisę na życie. Wysłali mi taki długi papier, który muszę uzupełnić. Tak strasznie mi się nie chce, że już dwa tygodnie tego nie zrobiłam. No, a smutne dzisiaj wstawka reklamowa księżniczka, nie wiem, czy słyszałaś. Opuścił nas jeden sponsor transmisji. Oglądam stream. Dobrze, cieszę się. Księżniczka, czuję, jakbyś miała do mnie jakąś pretensję. Nie rozumiem tego za bardzo. Nie mam. Czuję od ciebie taki passive aggressive. Nie wiem czemu. Zaciął mi się klip, ale czy to jest moja wina? Czy to moja wina? Co ja ci zrobiłam? <laughs> Jak to dwadzieścia minut? Miałaś pilnować tego ryżu! Boże, księżniczka, miałaś jedno zadanie! No i rozgotowany będzie. Mamy trochę ciapkę taką, no ale trudno. Ktoś nie powiedział, ale nie będziemy wskazywać palcem, bo komuś będzie przykro. Ostatni dzień okrasowałam, sorry. A, no i wszystko jasne. Klasyk wytłumaczenia, ale ja to doskonale rozumiem. Przypominam, że ja się poryczałam, że nie było chipsów, Miniuwa wysłał mi całą kur... grzewkę chipsów, nie? Czemu słuchawki zrezygnowały? Bo zmienili swój sposób komunikacji. Ale jest mi w chuj przykro. Czuję się tak... Czułam się już taka przywiązana do nich. Razem planowaliśmy dużo rzeczy. Byliśmy blisko. Słuchaliśmy się nawzajem. Czułam, że ja mam wpływ i oni mają wpływ. No i teraz tego nie ma. I to nie przez myszkę. Nie rozumiem cię. Jak możesz mieć lepsze współpracę? No to słuchaj, wiesz ile w tym roku miałam zapytań o to, jakie słuchawki sponsoruję i czy mogę sponsorować, w sensie ile miałam propozycji współpracy odnośnie słuchawek? Cztery. Cztery firmy chciały się u mnie zareklamować i proponowały mi nawet większe pieniądze niż Edifier. A ja im powiedziałam tak, nie no przepraszam was bardzo, jestem umówiona do końca roku z tym oto producentem słuchawek, jestem z nich bardzo zadowolona i nie chcę rezygnować z tej współpracy wcześniej, dlatego możecie wrócić do mnie z ofertą, ale dopiero za rok. Więc rozumiesz, odrzuciłam cztery oferty słuchawek, bo z nimi byliśmy umówieni do końca roku. To też nie jest tak, że ja już chcę nową współpracę i chcę zmienić słuchawki. Nie chcę zmieniać słuchawek, bo te są fajne. To jest tak, jakby zakończyć związek i teraz musisz się chwilę poukładać w nowym scenariuszu i dopiero możesz wejść w nowy związek. To nie jest takie proste. My współpracowaliśmy w chuj czasu. Ja się przywiązuję. Baner pod streamem dalej jest. No i właśnie to jest ten etap związku, gdzie zbierasz wasze wszystkie wspólne <laughs> zdjęcia z mieszkania i musisz je wyrzucić. Nie płaczę! Oczy mi się pocą. To nie za myszkę!
Henryczek przysyła dziesięć.
Kiedy oni mają myszki? Nigdy mi nie mówili. A ja wzięłam deala z Razerem na myszkę.
Kurwa, może?
To za tą myszkę.
A może za myszkę i nie chcieli mi powiedzieć? Ale oni nawet nie wiedzieli o tej myszce. To niemożliwe, bo ja im nie wysyłam klipów z, z lokowań. A ta firma jest z Chin, oni nawet nie rozumieją, co ja mówię. Co z tego, że to było na shortsach? Nikt tego nie tłumaczy. Kto to tłumaczy? Straciła sponsora bogatego. To nawet nie jest sponsor, który mi płaci najwięcej. Po prostu ich lubiłam. Tak samo, Boże, jakby mnie G B S zostawił, też bym się poryczała. To, to bym się wtedy już poryczała chyba, no. I to nawet nie dlatego, że, nie wiem, pieniędzy bym miała mniej, tylko kawy. Może mają tłumacza swojego? Nie, bo oni tutaj w Polsce jakby mają całą dedykowaną firmę. Jest taka firma, która zajmuje się: cześć, jesteś zagraniczną firmą i nie masz pojęcia o naszym rynku, poprowadzimy ci tutaj marketing w naszym kraju, zrobimy ci dystrybucję do sprzedaży i zajmiemy się wszystkim dla ciebie. Ja z tą firmą współpracowałam, nie z tą główną firmą, tylko z tą firmą, która im robiła marketing. I ta firma, z którą ja współpracowałam, oni mówili: Kasiu, tak super zrobiłaś promocję tego, wszyscy, wiesz, jaką mieliśmy super sprzedaż tych słuchawek, wszyscy kupują i piszą, że widzieli u ciebie, spopularyzowałaś te słuchawki i w ogóle i super. Oni tam byli bardzo zadowoleni, ten klient główny, no nie? Mówili, że super robota i tak dalej. I my nie wiemy za bardzo, co się stało. Oni zmienili drogę komunikacji, oni już nie chcą się tak komunikować. Zakończyli współpracę i miałam takiego smutnego maila. Słuchawki zostały wypromowane i nara. Myślisz, że tylko tak na mnie patrzyli? Wypromować i zostawić? To ja się zaangażowałam za bardzo. Ale ty oddajesz pod TikToczki? Ja walczę ze sobą, żeby się nie rozryczeć z tak głupiego powodu.
Witam.
Ej, czuję ostatnio, że coś jest ze mną nie tak. Cały czas chce mi się płakać z głupiego powodu. Ja już nawet nie jestem przed okresem. Nie jestem w ciąży, no. Nie ryczę. Oczy mi się pocą. Spokojnie wrócą. Mój były wrócił. To nie to samo. Emocje to nie powód do wstydu. Ja wiem, ja wiem, ale do odczuwania takich emocji trzeba mieć powód, a ja nie mam powodu.
Ten byczek.
Dywan na nogach? Widzicie, że mam nieogolone nogi? Pana lustrzanka. Wiedziałam, że to się tak skończy. Kasiu, to jest normalne. Emocje są normalne, włosy są normalne. Ja wiem, ale nie muszę się wszystkim z wami dzielić. I nie chcę. Włosami na nogach też nie. Są tylko dla Remka. Wydaje mi się, że mi się od udaru coś odkleiło. Że chce mi się płakać cały czas. Karta udar plus pięć do wytłumaczenia. Ale mi się wydaje, że mi się coś przestawiło w mózgu od tego udaru. Ja wcześniej byłam bardzo mało emocjonalną osobą. Bardzo mało. A teraz mi się wydaje, że jest we mnie strasznie dużo emocji. Jakbyście mieli, jakby ktoś kurek odkręcił. Zwal se konia i ci przejdzie. No tak, zapomniałam, że tutaj ciężko jest przeprowadzić jakieś kur... głębsze dyskusje. Za mało emocjonalnie, tymczasem wojna donate'ów dwa K dwadzieścia jeden. Jakbyś dostał jednego dnia sześćdziesiąt tysięcy złotych, myślę, że też byś się poryczał, nawet jakbyś miał być twardy jak skała. Ale właśnie ja całe życie żyłam, wydaje mi się, bez tych emocji. Jak byłam młodsza, bardzo mało płakałam, bardzo mało się emocjonowałam czymkolwiek. Bardzo ciężko było mi wyprowadzić z jakiejkolwiek równowagi. Wcześniej miałam tak. Potem udar, incydent i teraz się czuję, jakbym miała tak. Rozumiecie? I ja nie wiem, z czego to się wzięło. Czy miałam mózg, dopływ emocji był tam zablokowany, przyszedł taki udar i stwierdził, a to my się tu wpier...
Teraz już jest tam dostęp. Czy może traumatyczne doświadczenie, jakim było, jakim był udar i stwierdziłam po tym, że Jezus Maria, mogłam umrzeć i to wywołało takie zmiany w moim mózgu, że teraz k***a, nie wiem, będę ryczeć co tydzień. Menopauza? Nie. Ta druga opcja. Jeżeli stwierdzamy, że to jest ta druga opcja, przyjmujemy, że ta druga opcja, to teraz co? Co z tym? Czy trzeba iść, nie wiem, na terapię i sprawić, żeby ta sinusoida znowu była normalna? Żebym się uspokoiła, ogarnęła, że nie, wcale nie przeżyłam traumatycznego przeżycia.
Katarzyno, zły humor należy poprawić na.
Trzeba się najeść. Ale ja już nie mogę pić. Mam za dużego kaca później. Nie warto tak cierpieć na drugi dzień. Lepiej mi się żyło, jak byłam... Ale lepiej mi się żyło, jak tak miałam, ale wtedy też trudniej się kogoś kocha wtedy. Bo kochasz też mniej. Bo tutaj jak nienawidzisz mniej, to kochasz też bardziej. A tutaj to ani kogoś kochasz, ani nienawidzisz, masz wyjebane. No Remka to i tak kocham. Remek to i tak ma to w pompie. Wydaje mi się, że nie ma. Wydaje mi się, że Remek nie ma tego w pompie. A ja ryczę bez powodu. Jak jesteś normalnym człowiekiem, jest jakaś akcja i jest reakcja. I to jest to normalne. Ale w momencie, kiedy dzieje się reakcja, a nie ma akcji, to jest choroba psychiczna. Jakaś. Ja czuję, że jest jakaś drobna akcja, ale takie małe coś. A moja reakcja jest k***a, jakby, nie wiem, ktoś umarł. Ja ryczę. Dzisiaj miałam ochotę się poryczeć, bo straciłam sponsora na streamie. To jest tylko współpraca, to jest papier, to jest biznes. Ktoś płaci, jest reklama, k***a. To nie jest związek. Mi się tak zaczęło wydawać, że to jest związek i że mnie ktoś zostawił. Szoty z TikToka są przed okresem. Jak miałam okres. Wtedy byłam bardzo rozstrojona emocjonalnie i się popłakałam, bo nie było twistosków. I patrz, co dzięki temu dostałam. K***a, karton twistosków. Warto było.
A ja mam nowotwór w czaszce. Koniec współpracy przy tym nie brzmi tak źle p.
Ja tak mam, że ja bardzo często reaguję w nieodpowiedni sposób. Kiedyś wam opowiadałam, nie? Jak ktoś żyga, to najczęściej się śmieje. Jak ktoś płacze, to ja też się śmieję wtedy.
Śmieszy cię to?
Nie. Ale chłop wjechał z grubej rury, nie? Jak można k***a, coś takiego napisać tak po prostu, k***a, jakbyś napisał, że dobry sernik dzisiaj zjadłem. Drogi kolego, Donata, bardzo nam przykro. Przepraszam za moją niestosowną reakcję. <laughs> No pierdolę, no. Kolego Donate'a, bardzo nam przykro. Mam nadzieję, że jest we wczesnym stadium ten nowotwór albo do wyleczenia chemią, albo do operacji. Trzymam za ciebie kciuki i życzymy dużo zdrówka. I mam nadzieję, że ten donate był przejawem twojego dystansu do siebie i masz dalej ten dystans. Przychodząc z czymś takim na Twitcha, musisz mieć do tego dystans. Moja babcia miała raka i miała operację i jest. Moja babcia miała raka i nie żyje. Idźmy coś oglądać, co? No, <laughs> idziemy oglądać.
It's alright. Get my heartbreak out the door. One tequila, make it four. Till I go K O, A O, A O. It's alright. I'ma dance my pain away. I could do this every day. Till I go K O, A O, A O. I'm not stopping it. Friday, baby, we unlocking it.